Czołem kochani, przed Wami kompletny poradnik na temat arowany, majestatycznej ryby dla prawdziwych pasjonatów akwarystyki. Zapraszam. Partnerem odcinka jest Ogród Zoologiczny w Zamościu, jedyne zoo we wschodniej Polsce. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam arowanę srebrną, czyli chyba najpopularniejszą spośród wszystkich obecnie dziewięciu wyodrębnionych gatunków tej ryby. Niezwykła, duża, magiczna, nazywana rybą małpą lub rybą smokiem. Potrafi ona oddychać zarówno skrzelami, jak i pobierać powietrze z nad tafli wody, magazynując je w komorze w pęcherzu pławym. Dzięki temu radzi sobie dobrze, gdy natlenienie wody jest na niskim poziomie. Arowana srebrna dorasta zazwyczaj do stu dwudziestu centymetrów długości. W odpowiednich warunkach dożywa do dwudziestu lat, choć zdarzają się przypadki dłuższego życia. Jest to ryba bardzo ceniona wśród akwarystów. Niestety, ze względu na swoje wymiary, niewiele osób jest w stanie ją hodować w godnych warunkach. Gatunek ten został odkryty w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku i otrzymał łacińską nazwę Osteoglossum bicirrhosum. Gwiazda naszego odcinka naturalnie występuje w Ameryce Południowej, a dokładniej w rzece Amazonce i Orinoco oraz ich dopływach. Są to wody o różnym nurcie, zarówno szybkim, jak i wolnym. Dobrze również czuje się na rozlewiskach. Woda w środowisku naturalnym tej ryby jest miękka oraz kwaśna. Arowana srebrna ma mocno wydłużone i spłaszczone ciało z dużymi i wyraźnymi łuskami. Posiada również bardzo szeroką płetwę odbytową. Głowa jej jest dość spora, z pyskiem skierowanym ukośnie ku górze, zakończonym dwoma małymi wąsikami podbródkowymi. Posiada również język kostny pokryty płytką nazębną. Ubarwienie tej ryby jest srebrzysto-szare, z widocznym połyskiem. Co ciekawe, oczy arowany zdolne są do widzenia obiektów, które są przed nią, za nią, nad nią i pod nią. Dzięki czemu potrafi upolować także pożywienie znajdujące się nad taflą wody.
Zobacz więcej moich materiałów. Subskrybuj, by być na bieżąco. Dymorfizm płciowy u tego gatunku jest nieznaczny. Ciężko widoczny szczególnie u młodych osobników. U ryb dorosłych samiec posiada dłuższą płetwę odbytową oraz bardziej wystającą dolną szczękę, w której inkubuje potomstwo. Samica jest z reguły bardziej okrągła w okolicach brzucha. Arowana jest gatunkiem agresywnym. Nie nadaje się do trzymania w akwarium z rybami mniejszej wielkości, gdyż jeśli zmieszczą jej się do paszczy, to zostaną zjedzone. Jeśli natomiast nie zmieści się do pyska, to wówczas może zostać potraktowana jako rywal w dostępie do pożywienia i zostać zabita. Dobrym towarzystwem dla tej ryby mogą być płaszczki lub zbrojniki, które wyczyszczą akwarium z resztek pokarmu niezjedzonego przez arowanę. Akwarium dla arowany musi być odpowiedniej wielkości. Długość takiego zbiornika powinna wynosić co najmniej dwukrotność długości dorosłego osobnika, czyli nie mniej niż dwieście centymetrów. To jest niezbędne minimum. Dodatkowo należy zadbać, by arowana nam nie wyskoczyła i zabezpieczyć akwarium odpowiednio wytrzymałą pokrywą. Dno w zbiorniku powinno być z grubego żwiru. Niepolecany jest piasek, gdyż może przypadkowo dostać się do pyska i zalegać w ciele naszej ryby, powodując w przyszłości problemy zdrowotne. Jeśli chodzi natomiast o rośliny, to powinny być one wytrzymałe. Polecane są również anubiasy oraz mchy, które można przykleić do korzeni. W akwarium powinny znaleźć się również kryjówki i miejsca zacienione, szczególnie jeśli chcemy trzymać w nim więcej niż jedną sztukę tej ryby. Bardzo istotne jednak jest, by w zbiorniku pozostawić sporą przestrzeń do swobodnego pływania. Woda dla arowany powinna być miękka, o temperaturze od dwudziestu czterech do trzydziestu stopni Celsjusza, a zalecane pH powinno wynosić od pięciu do siedmiu i pół. Ze względu na duży metabolizm arowany, woda powinna być regularnie raz w tygodniu podmieniana nawet w około dwudziestu do trzydziestu procent. Regularna jej podmiana sprzyja zdrowiu ryb. Szczególnie należy unikać wysokiego stężenia azotanów oraz gwałtownych skoków parametrów wody.
Ryba ta żeruje głównie przy powierzchni wody, a pozycja jej otworu gębowego preferuje chwytanie zdobyczy od dołu. W środowisku naturalnym gatunek ten żywi się owadami, małymi rybami, mięczakami, skorupiakami czy płazami. W trakcie polowania potrafi wyskoczyć ponad powierzchnię wody nawet do metra wysokości i dzięki temu polować na ptaki czy nietoperze. Z tego też powodu wzięła się lokalna legenda, iż arowana poluje na małpy. W warunkach domowych arowanę karmimy świerszczami, karaluchami, stonogami, pijawkami, krewetkami bez głów i ogona, żywymi rybami, żywymi żabami, sercami wołowymi lub drobiowymi bez tłuszczu oraz mięsem z ryb. Oczywiście wszystkie żywe pokarmy powinny być zdrowe, a pozostałe odpowiednio przygotowane i wypłukane. Rozmnażanie arowany srebrnej w warunkach akwariowych nie należy do łatwych. Dojrzałość płciową samiec arowany osiąga po około czterech latach, samica natomiast po około dwóch. W naturze z reguły tarło przypada na porę mokrą, czyli grudzień i styczeń. Przyszli rodzice zazwyczaj dobierają się w pary z większego stada. Zaloty mogą trwać nawet do kilku miesięcy. Do tarła dochodzi z reguły w nocy. Samiec rozpoczyna taniec godowy, krążąc wokół samicy, jednocześnie potrząsając głową. Jeśli samica ulegnie, to składa ikrę na dnie zbiornika, po czym samiec ją zapładnia i zbiera do pyska. Rola samicy ogranicza się do złożenia jaj. Wedle różnych źródeł ilość jaj podczas pojedynczego lęgu może wynieść od dwudziestu do osiemdziesięciu sztuk, choć zazwyczaj nie jest to więcej niż czterdzieści sztuk. Samiec inkubuje ikrę w pysku przez okres około dwóch miesięcy, w tym czasie nie przyjmując pokarmów. Małe osobniki po okresie inkubacji mają wielkość od pięciu do ośmiu centymetrów.
Arowana srebrna jest gatunkiem dosyć drogim, jeśli chodzi o ryby akwariowe, natomiast najtańszym spośród innych arowan. Dla porównania okaz arowany azjatyckiej został sprzedany za trzysta tysięcy dolarów. Tak, za jedną rybę. Nabywcą miał być chiński urzędnik rządzącej tam partii. W Ameryce Południowej, gdzie w naturze żyje arowana srebrna z powodu nadmiernych połowów, w Brazylii oraz w Kolumbii wprowadzono okresy ochronne dla tych ryb. Lokalni mieszkańcy pozyskiwali arowany na pożywienie oraz na sprzedaż jako ryby akwariowe. Mieszkańcy Amazonii zwani Koboklo, czyli brazylijscy metysi, potomkowie białych pracujących tam niegdyś mężczyzn pozyskujących kauczuk i lokalnych Indianek, uważają arowanę za jedyny dopuszczalny pokarm dla kobiet w okresie połogu, czyli czasu po urodzeniu dziecka. Arowana jest niezwykle interesującą rybą, cenioną przez świat akwarystów. Jest to swoisty creme de la creme pośród ryb, które można trzymać w akwarium. Jest to gatunek niepolecany początkującym akwarystom. W warunkach akwariowych bardziej jest narażona na chorobę zwaną wytrzeszczem oka. By ją hodować, musimy posiadać odpowiednią wiedzę i przede wszystkim odpowiednie warunki. To nie jest ryba dla każdego, więc przed jej zakupem warto się dwa razy zastanowić. Mam nadzieję, że materiał Ci się podobał i teraz posiadasz wystarczającą wiedzę na temat arowany. Nie zapomnij dać kciuka w górę, by ten poradnik popłynął w świat. Subskrybuj, by być na bieżąco. Do zobaczenia. Cześć. Partnerem odcinka jest Ogród Zoologiczny w Zamościu. Jedyne zoo we wschodniej Polsce. Zobacz więcej moich materiałów. Subskrybuj, by być na bieżąco.